Siema, z tej strony Jakubek, dzisiaj ze mną Borek i witamy was w Codzie Vanguard.
Siemanko.
No, w sensie może nie w pełnej grze, tylko w Alfie, w wersji testowej, ta.
To jest test.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Pewnie tak, no i zobaczycie, zobaczycie też właśnie naszą opinię. Będziemy grali po raz pierwszy. To znaczy może nie po raz pierwszy, zagrałem jeden meczyk, ale... Ale...
Ogólnie nie rozganiamy mechaniki, w ogóle nam jakieś skiny wybrało.
Zagrajmy parę razy może.
Yy, tą babkę chyba mają wszyscy.
Nie, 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 później tam w tym, w tym będzie.
<laughs> Sowiecką. No nie, teraz wszyscy to w ogóle jakiś...
Sowiecką babkę. O, Thompson. Mam Thompsona, ale tu można kupić broń.
No. To jesteś ty, Borek?
Gdzie, a gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja kucam na jakiegoś typa. Boże, obracanie jest takie dziwne, jak w innych kodach, że...
Witajcie na Wzgórzu Mistrzów, przyjaciele!
Nas nie, może do, nie dobrać do tej samej drużyny, bo to jest takie, że za każdym razem inną osobę dobiera chyba.
Wasza drużyna ma całkiem sporo żyć! Jeśli stracicie wszystkie życia, zostaniecie wyeliminowani!
Nie, patrz, jesteśmy.
Ostatnia drużyna przy życiu zwycięży!
Stary, właśnie nie możemy stracić wszystkich żyć, bo, żyć, bo przegramy, a fajnie byłoby coś
Boże.
Bierzcie sprzęt ze stacji zaopatrzeniowych!
wygrać, nie?
To jest tak głośna gra, że nie da się żyć.
Kupujesz jakąś broń?
Rozwalacie wrogów, wpada kasa! Proste!
Stary, kupujesz, kupujesz jakąś broń? Ja nie kupuję chyba na razie.
Możesz również zbierać kasę prosto z ziemi!
Czekaj, czekaj. Dobra, przyszłem.
Ty nie lepiej kupić. Może kupię miny albo coś tego typu.
Byłem w jednym meczu. Bara może kup. Bo kurde, jaki bar potężny jest. I pancerz też.
Ty, stary, albo samolot szpiegowski. Kupiłem samolot szpiegowski.
Spoko. Ale nie, bo tu łatwo zauważyć kogoś, z tego co widziałem. Ogólnie grałem jeden mecz i naprawdę, te, jak grałem na P S pięć, to te adaptacyjne triggery są gówniane. Mam nadzieję, że je poprawią, bo...
W ogóle gra jest trochę dziwna.
Tylko dziesięć sekund do rozpoczęcia!
Tak to...
Gra jest trochę dziwna.
No ale bar przeto przepotężny tu jest.
Nie za bardzo trzeba W ogóle chodź, stary, zobaczymy, bo ty nie będziesz biegał, pokaż skin, jak wygląda. O, dobra, jeszcze nie zdążyłem. Bo ludzie biegają, nie można się tak przyjrzeć dokładnie. Chciałem zobaczyć, jak te tekstury wyglądają, no bo gra nie wygląda sama w sobie źle.
Witajcie na Wzgórzu Mistrzów! Wykończcie pozostałe drużyny, by wygrać!
No gra mogła wyglądać lepiej, ale...
To może razem się trzymajmy.
Ta.
Trzymajmy się razem, to będziemy...
E, wrogowie! Jeden zabity! Wow, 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 oberwałem!
Dobra, ja leżę, stary.
Leżysz?
Urwało mi głowę. Tak, urwało mi głowę.
Stary, bo tu dwanaście razy musimy się zabić. Czekaj, czekaj, ulepszę sobie broń.
Nie możemy tam się zginąć, stary.
Dobra, ulepszyłem.
Rzucam granat.
Ale celownik mam. Boże, jakie to jest nierealistyczne! Ja już widzę tą grę.
Właśnie te celowniki są tak...
Zabiłem drugą osobę.
Te celowniki są takie do dupy w tej grze.
Mam kolejne ulepszenie.
Jest, obiega. Z pociągu wyszedł. Wyszedł z pociągu. Leży.
Oberwał. Zabierz mu pancerz, będę się osłaniał. Zabierz, zabierz.
Stary, ale jestem obity.
Spoko, weź ten pancerz szybko. Mamy samolot szpiegowski, odpaliłeś, bo tak na radarze coś tam.
Ale to cały czas będzie odpalone, stary.
Tam są. Wow! Zabity chłop.
Dobra, nice. Nice, nice, nice.
O kurde.
Stary, obiega nas, z tyłu jest.
Wiem, wiem, wiem.
Leży.
Zabiłeś go? Dobrze, dobry strzał.
Tak, tak, tak.
Tak jest! Zabierzcie
Wygraliśmy.
Dobra, stary, dobrze.
im życia!
Wygraliśmy. Po raz pierwszy w tej grze wygrałem.
No.
Więc może no nie jest taka zła, jak się gra z kimś.
<laughs> No ja też, bo ja jeden mecz tylko grałem. I dostałem bułę, dobra. Może trochę podgłośnie lekko, ale naprawdę, tu to...
Nowy mecz, nowa drużyna, nowe możliwości.
Dobra, stary, idę do ciebie, razem się będziemy trzymać, to będzie git.
Czekaj, kas, kasę zbierz.
Widzę.
O kurde, typ!
O kurwa.
Oberwał, osłaniaj mnie.
Rzucam, rzucam granat.
Uważaj, po drugiej stronie chyba był chłop. O, ustabilizować można.
Kasa tam leży. Fajnie byłoby po nią iść.
Ej nie, strzelanie jest nawet przyjemne, strzelanie jest spoko.
Ulepszyłem broń. Idę po kasę. Stary, weź osłaniaj.
Uważaj, strzelały do ciebie! Kurde, stary.
Kurde.
Byłem dalej. Załatwię go.
Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało. Ale
Żądza
Zabity.
kupił kasę. I fajne jest to niszczenie.
krwi!
Patrz, biegniesz i ci się deski rozwalają.
Po prawej! No dobra, czekaj, pójdę do ciebie.
Ogarnijcie się i wracajcie do gry!
Dobra, gościu wbiegł na nasz spawn, stary.
Uwaga, macie mniej niż dziesięć żyć!
Spoko, biorę pistolet. Mam mniej niż dziesięć żyć.
Obiega chyba. Jest wprost, na wprost ode mnie. Na wprost.
O kurde, otoczyli mnie. Ale nas zjechali teraz. Ty, szybko, szybko musimy chłopów zabić, bo...
Macie dziesięć sekund!
dziesięć sekund.
Uwaga, macie mniej niż dziesięć żyć!
Dobra, stary, z obu stron.
Ale nas zjechali teraz.
Dobra, to ci nas rozjechali. Ale jeszcze mamy szansę. Jeśli w następnym meczu wygramy, jeszcze mamy szansę, bo
Wróg odebrał wam życia!
O, przypał.
mamy jeszcze trochę żyć, stary. Poczekaj, my jesteśmy na którym miejscu? Jesteśmy czwartą drużyną, stary, nie jesteśmy ostatni. Teraz właśnie ostatnia drużyna.
O. Dobra, gramy. Stary, postarajmy się, chodź tu za mną. Bądź przy mnie jak chcę. O kurde, chłop!
Osta-
Thompsona miał. Nie, bardzo na pewno nie jest taka odległość.
Leży. Dobra, stary, leża, le, jeden leży, ale drugi mnie zabił.
Zostały wam trzy życia!
I też ma bara chyba jeden. Ten, który mnie zabił, ma bara.
Nie, ja tu właśnie muszę utrzymywać dystans tego bara, bo na blisko to nie ma co na Thompsona się pchać.
Stary, my powinniśmy się... Musimy się kryć dobrze.
O kurde!
Bo Thompson to jednak P M chyba. Oj.
Na oślep waliłem.
Stary, na wprost, na wprost ode mnie.
Tył, tył, tył.
Dobra, dostałem.
No nie wiem, gdzie ja strzelam. A tu jesteś? Jeden zabity.
Ej, stary, obiegam ich.
Wow, oberwałem.
Ostatnie życie, nie zmarnuj go!
Kurde, ostatnie życie, stary, nie możemy zginąć, bo będzie brak odrodzeń. Ukryj się gdzieś.
Ostatnie życie! Macie dziesięć sekund! Drużyna Fox rozjechana!
dziesięć sekund.
Ale przegramy, stary.
Zabity jeden. Zabij drugiego.
Wróg odebrał wam życia!
Kurde, już go prawie zabiłem.
Kurde, przegraliśmy.
Mało brakowało. Dobra, stary, musimy teraz wygrać.
Padliśmy na...
Teraz musimy.
Ale my chyba już przegraliśmy, stary.
Serio? Nie, przegraliśmy.
A nie, jeszcze... No...
Runda zakupów.
Dobra, zakupy, stary.
Uzupełnijcie zapasy!
Dobra. Tak, atuty.
Nie wiem, co brać, stary. A tu ty?
Yy, weź ducha, weź ducha, weź ducha, weź ducha.
Alarm może. Dobra, mam ducha.
Pełny pancerz. Yy, ducha, pełny pancerz.
No i na nic
Mm.
nie stać mnie, stary, już. A nie, mam płyta pancerza, dobra.
Spoko. Bronie może... Nie, strzelby nie ma co.
Zostało dziesięć sekund!
Nie, bar jest dobry, tylko trzeba...
Dobra, graficznie jest ładna. Graficznie jest ładna, stary.
Nie, y... No graficznie jak na alfę nie jest źle, muszę powiedzieć. Strzelanie też nie jest złe, choć Barek mówi, że tu odrzutu nie czuć.
Tylko że...
No i w sumie nie czuć.
No właśnie nie czuć tego odrzutu. No i właściwie jak strzelasz, to czujesz.
W Cold Warze też zrobili lepiej te strzelanie może.
Ale w, ale w Cold Warze, w Cold Warze jak w Modern Warfare już grasz, wprost, na wprost ode mnie.
Cała nadzieja w tobie!
O, leży.
Kurde, przypał. Ty, my już żyć nie mamy.
Celowniki dobre mają, stary. O, stary, musisz zabić kogoś, żeby mógł się odrodzić, na dobrą sprawę.
Drużyna George została ubita. Zostało tylko sześć drużyn.
Tu się czas kończy. Muszę patrzeć na radar, bo tak...
No i sześć drużyn, stary, zostało. Musisz, najlepiej to jakbyś też to przeżył, stary, to mamy wtedy jeszcze szansę w kolejnej rundzie coś ubijesz. O, odrodzenie, stary, za tobą leży.
Gdzie, stary? Co się stało?
No już, odrodziłem się. Odrodziłem się, odrodzenie leżało.
A, spoko, spoko, wziąłem je. A, zabił mnie jakoś chłop. Kurde. Nie wiedziałem, że wziąłem, nic się nie wyświetliło, żaden znacznik.
Macie dziesięć sekund.
Dobra, stary, poszukaj jakiegoś odrodzenia.
Stary, słuchaj, postaram się wytrzymać te dziesięć sekund, to może odrodzić się w kolejnej rundzie. Nie wiem, jak to działa w ogóle.
No ja też nie wiem, drugi raz tą grę gram.
Wróg odebrał wam życia!
W sensie, yy, pierwszy raz, ale drugi mecz, o.
No stary, wyeliminowali. Wyeliminowali nas. Wyeliminowali. <laughs> Wyeliminowali nas, niestety. A chociaż ty. Nie, walczymy jeszcze, stary, to jest nasza ostatnia szansa, tylko nie mamy odrodzeń.
No.
Musimy, nie, nie możemy ginąć, stary.
O! Chłopa mam.
Wasza drużyna padła.
Kurde, jak mnie rozpieprzył.
Odsapnijcie i wracajcie do akcji.
Porażka.
No i niestety.
Jesteśmy w kolejnym meczu, mamy tu M P czterdzieści i Colta.
Witajcie na Wzgórzu Mistrzów, przyjaciele.
Stary, to co kupujemy? Weź mów to, żebyśmy mieli taktykę jakąś.
Wasza drużyna ma całkiem sporo żyć.
Eee, no tak, to jesteśmy dobrzy tylko na bliskim dystansie, jeśli mamy P M-y.
Jeśli stracicie wszystkie życia, zostaniecie wyeliminowani. Ostatnia drużyna przy życiu zwycięży.
Słuchaj, jak robimy?
Bierzcie
Bierzemy
No to będziemy grali
sprzęt ze stacji
jakieś...
agresywnie, stary.
zaopatrzeniowych.
No nie wiem, atuty czy co?
Zabijaj wrogów, by zdobyć więcej kasy.
Dobra, bierz sobie pełen pancerz na początku.
Możecie też, wiecie, podnosić ją z ziemi.
Mam pełny pancerz, stary. Co jeszcze?
Czekaj. Broń, nie, broni nie kupuj, bo i tak ci pewnie stać. To kup sobie tam, wiesz, pancerz i jak się stać, to jakiś atut.
Mogę ulepszyć broń, stary. Mogę ulepszyć broń.
To ulepszymy sobie M P czterdzieści może. O. No, okropnie ten celownik wygląda, to muszą wszyscy przyznać.
Ulepszona, mam celownik jakiś.
Na takiej broni, ale...
Stary, te celowniki w ogóle, takie celowniki podczas drugiej wojny światowej to jest naprawdę hard.
Ale przeładowanie dodali te zębów.
Tylko dziesięć sekund do rozpoczęcia.
Klękam z jakimś go... ale te klękanie jest wolne, Boże. To jest smolne. No nie, to jest rzecz, która mi się strasznie nie podoba.
Nie, Colta spieprzyli totalnie, jak dla mnie. Nie, ja coś czuję, że ta gra nie będzie tak dobra.
Zwalnia to strasznie wygląda.
Dobra, skupmy się.
Chciałbym zagrać Scar dziewięćdziesiąt osiem K.
Witajcie na Wzgórzu Mistrzów. Wykończcie pozostałe drużyny, by wygrać.
Kasa, zbieraj kasę, jak widzisz zawsze. Dobra, musimy się trzymać razem. Będę za tobą, ty możesz prowadzić.
Stary, chodź tu!
Spoko. Widzę chłopa.
Rzucam błysk.
Oberwa, mocno. Do, dosyć mocno.
Leży.
Dobry strzał. Skąd strzela? A, z domu, otacza nas, otacza nas.
Drugi był tam chyba.
Flank, flanka.
Stary, odrodzenie tam leży.
Spoko, czekaj.
Możemy mieć dodatkowe odrodzenie.
Czekaj, chodź tu do mnie na chwilę. O! Chłop! Jezu, ledwo żyje.
Stary, uważaj.
Kurde.
A, o, tyły!
Zabity.
Idziemy po odro... Stary, idziemy po odrodzenie. Przecież to nam tak dużo da.
Spoko, spoko. Gdzie masz to odrodzenie?
Czekaj, gdzieś tutaj leżało, no.
Macie dziesięć sekund.
Poszuka poszukajmy. dziesięć sekund, musimy ich pozabijać.
Dobra, góra jest, fabryka.
O kurde, od boku, bok, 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 góra, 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 taka jakby.
Tak, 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 wiem, strzelałem tam.
Tak jest! Zabierzcie im życia!
Mecz wygrany.
Dobra, wygraliśmy, stary, wygraliśmy, nice.
jedenaście żyć. Okej.
Pierwsze miejsce mamy, stary. Jak utrzymamy się, teraz musimy też wygrywać. Trzymajmy się razem i nie dajmy sobie wejść na plecy.
Dobra, nie, właśnie nie możemy ginąć.
Nowy mecz, nowa drużyna, nowe możliwości.
Kupiłem ulepszenia.
Dobra, to czekaj. To ja też sobie ulepszę broń. O, uważaj, granat!
Rano. Ale oberwałem stary.
Jezu, ledwo żyję, ukryj się gdzieś. Ulepszam dalej. Dobra, tak już starczy ulepszenie.
Podbiegali. Pobiegli. Idą tu, idą, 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 idą.
Jeden zabity.
Podwójne zabójstwo.
Dobrze.
Drugi zabity. Dwa zabójstwa.
Dobrze, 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 dobrze. Stary, bo ja jestem u nich na spawnie, oni jak się tu zrespią, to ja mam przejebane przecież.
Spoko.
Cofam.
Jak już masz cztery ulepszenia, to sobie nie lepszej dalej chyba. To nie ma sensu, nie wiem, czy się dalej da. Ej, z...
I od mojej strony idą, stary.
Zostajmy przy M P czterdzieści może.
Dwa.
Wow! Ty zabił mnie.
Leży.
Zabiłeś go dobrze.
Bok, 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 bok. Kurna, drugi jeszcze był, od boku.
Chcecie więcej? Macie dziesięć sekund.
Spoko. Słuchaj, musimy przeżywać częściej.
Uwaga, macie mniej niż dziesięć żyć.
Bok, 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 bok. I boki masz jeszcze, idzie od frontu, stary.
Wróg odebrał wam życia!
Ż- Co?
Shit.
Kurde. Paliliśmy. Niby.
Padliśmy na drugie miejsce, stary. Teraz musimy dużo y, żyć nazbierać albo ich wyeliminować i utrzymać bez y, śmierci.
Dobra, czekaj, zobacz, czy się kolejny raz da ulepszyć. Da się. Dobra, tak już zostawię. Kasę zbieraj.
Stary, weź nie wychylaj aż tak mocno.
Spoko. O! Idzie, idzie, chłop.
Stary, bo wiesz, że tutaj jest więcej dodatków.
Był tam. Jest lewa! Zabity. Słuchaj, musimy tu zostać chyba. Yy, obchodzi nas, słyszałem coś.
Tak, za...
Choć może nie.
Chodź, stary, bo tu jest osłona. W ogóle jaki dziwny chwyt.
Dobra, patrz tam tą stronę. O kurde! E, idzie, idzie, idzie do ciebie.
Leży.
Dobra, jest dobrze, dobrze.
Uwaga, macie mniej niż dziesięć żyć.
Tam są chłopy. Nie wiem, jak ci zaznaczyć.
U mnie jest. Za samolotem, dwóch, dwóch typów. Rzucam granat.
Wiem.
Macie dziesięć sekund.
Stary, musisz mi pomóc. Szybko, chodź tu.
Zabity.
Podwójne zabójstwo. Tak
Dobrze,
Dobra, podwójne
jest!
stary.
zabójstwo.
Ale wjechałeś,
Zabierzcie im życia!
<laughs> Ale ich ściśnęliśmy.
piękne to było. O!
Ściś- Ściśnięliśmy, co ja mówię, nieważne.
A ja, ja się, to było dobre. Ja ich zająłem, ty ich zabiłeś. Piękne to było, stary. To była najlepsza akcja ever chyba.
No.
Zaraz zakupy, stary, co robimy?
Zaopatrzcie się, póki można.
Pancerz, kupuj pancerz i atuty. Ducha na pewno kup. Kup ducha. M G czterdzieści dwa.
Kupiłem ducha.
Ja pierdzielę. Jak już sobie ulepszyłeś M P czterdzieści, to się nie opłaca.
Stary, może jeszcze alarm.
Stary, jeszcze alarm może wziąć.
Alarm, alarm też może. Poczekaj, to nie usuwa nam ducha? Nie, nie usuwa. Dobra, to jeszcze kupuj pełny pancerz.
Albo sprinter to.
Obojętnie, co chcesz.
Kupiłem pełny pancerz, stary, ale mamy się kasę. To jeszcze kupujemy.
Ty minę, minę wezmę. Na, na L jeden.
To ja też biorę minę.
Dobra, spoko, S-Mina weź.
Albo nie, nóż dorzucamy.
Jak chcesz. Dobra, musimy wygrać.
Stary, może lepiej było, jakbyśmy wzięli jakąś broń na dalszy dystans. Bo my ich ciśniemy.
O, yy, walczymy z chłopami, co jedno ten mają.
Stary, idę po kasę.
Spoko, to czekaj, ja podkładam minę. O kurde, wybuchła mi chyba.
Siedź tu.
Właśnie. Wow!
Rozbroili waszą minę ogłuszającą. Drużyna Able wyeliminowana.
Chłop mnie zabił. Dobry strzał.
Leży. Ten sam chłop.
Macie jeszcze pięć żyć.
Nie, te, te miny to w sumie zajmują czas, a...
Stary, tam leży odrodzenie. Nie wiem, czy mogę oznaczyć. Na wprost, widzisz?
Widzę, widzę, widzę. Czekaj, pobiegnę, osłaniaj.
Weź, biegnij, osłaniam.
Wziąłem.
Wracaj, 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 wracaj.
Czekaj, czekaj, idę na zwiat. Ukryję się gdzieś na stówę.
O, da się opierać, stary.
Drużyna Charlie leży
No
A jak się robi
na łopatkach.
właśnie to jest fajne.
Zostało tylko sześć drużyn.
Ta, stary jest ślepy ostrzał. Czyli, że jak stoisz za osłoną, to możesz wychylać tak ślepy ostrzał robić, stary. Jest zajebiste.
O! Mam chłopa!
Macie dziesięć sekund.
Kurde! Obrywam.
Wrzucam błysk ci tam. Ja wprost.
Spoko.
Weź, stary, wytrzymaj. Dobrze.
No zremisowany.
Zremisowany.
Ej, jak się ten ślepy ostrzał w ogóle robi? Ty, to by było fajne.
Stary, stoisz za osłoną i tam się wyświetla L dwa.
O kurde, czyli to jest to, co myślę.
Chyba, czy R dwa, L dwa.
Czekaj ta. O kurde, to, to będzie fajne.
Stary, to róbmy to. Przecież to jest najlepsza rzecz, co, co mógł być.
Ja się wolę oprze. O, bieg!
Na wprost, na wprost, na wprost, na wprost, na wprost.
Czekaj, żeśmy tam. Granaty, granaty. Uważaj!
Drużyna Easy zmieciona.
Ale mnie zabił z karabinera. Człowieka.
Leży, kurwa, drugi od tyłu, drugi od tyłu, tamten leży.
Kurde, musimy się bardziej postarać.
Macie tylko cztery życia.
O wiele. Cztery życia mamy.
Stary, chodź tutaj może za opony.
Czekaj, czekaj. Ja ich wychwycę, bo oni mają broń wyborową właśnie.
Na wprost jest, na wprost.
To jest taki problem.
Stary, są na spawnie cały czas. Mogę ich zabiec od boku.
To dawaj.
A nie, stop, kurna, kampi, yy, na wprost.
Zabiłem chłopa.
Miło mnie, no super. A taki dobry meczur.
Co? Wywaliło cię?
Macie dziesięć sekund.
Może możesz jeszcze dołączyć.
Drużyna Baker skasowana. Zostały cztery drużyny.
Gdzie?
Będzie ostro. Wróg odebrał wam życia.
Grę, stary. Czekaj, spróbuję <laughs> zresetować.
<laughs> No widzicie widzowie, taka akcja, Borka wywaliło.
A zgrasz sam.
No gram sam. W sensie ty u mnie jesteś A F K po prostu.
Masz ostatnie życie, nie
Paliło mi neta.
Ech, smutne.
zmarnuj go.
Czas minął, a czyli cię wywaliło po prostu.
No zagramy kolejnego meczyku, ale no to...
Widzę.
No więc stary, no, wypowiedz się. Co myślisz o tej grze?
Czekaj, czekaj, bo ja tu jeszcze gram. Właśnie.
A, dobra.
W tej chwili.
Macie dziesięć sekund.
Kurde, by się chłop wychylił to. Żeby było po nim.
Tak jest! Zabierzcie im życia!
E, wygrałem? Ty, Borek, bo ja to jeszcze... <laughs> Nie no, nie wygram tego. Ale może jakieś dobre miejsce będziemy mieć.
Macie szansę uzupełnić zapasy.
Dobra, mam nadzieję. Stary, trzymam kciuki za ciebie. No już nie włączam nawet gry, bo zaraz kończę, stary.
Okej, spoko. To może M G T wezmę, improwizować będę. No to właśnie tak wbiliśmy, żeby tylko w sumie przetestować, nie?
E, jutro sobie na pewno więcej pogramy.
O. Może nie, nie, nie wytrzymam <laughs> z tym celownikiem.
Jeszcze dziesięć sekund! Trzymać się!
E, ogólnie ta gra, szczerze, jest git, ale jak się gra ze znajomymi, już to widzę, bo jak z randomami to to oj, sensu nie ma.
Nie, ale ten tryb jest fajny.
Randomy i to już. Sam tryb sobie jest fajny, trzeba się wspinać w tabeli, tak, i, i wygrywa ten, który wygrywa, ale na pewno nie podoba mi się do końca movement. Strzelanie jest lepsze niż w Call of Duty Black Ops Cold War, na pewno.
Chłopa zabiłem.
Ale jednak chyba i tak bardziej wolę... Chyba Black Opsy chyba bardziej mi się podobały. No zobaczymy jeszcze, jak będzie pełna wersja gry, jak to będzie wyglądało, ale...
A minąłem hajs właśnie.
Ale moja ocena od jednego do dziesięciu to jest chyba takie siedem
Nasza drużyna padła. Odsapnijcie i wracajcie do
na
Ale chłop
akcji.
sterydach
strzelił.
na dziesięć.
Na M P K czwarte miejsce, Borek.
Dobrze było. Lepsze niż szóste.
No to co, gramy jeszcze jeden mecz?
No więc co, no ja się... No właśnie nie, ja już spadam, stary, bo za bardzo lubię.
Okej. To może podsumujemy grę. No to w każdym razie trzeba przyznać, że strzelanie jest spoko, ale w ogóle nie czuć tych broni i też te efekty wszystkie, co tam w padzie miały być, to są słabe, ale wiadomo, że <laughs> na razie twórcy się pewnie nad tym nie skupiają, bo jeszcze mają dużo do zrobienia.
Słucham? Przy wyjściu gry na pewno to poprawią. Przy wyjściu gry na pewno to poprawią, bo do fabuły będzie to na pewno rozwinięte.
No właśnie, mam też nadzieję, że fabuła będzie coś w stylu w Call of Duty dwa czy coś, nie będzie taka krótka w Cold Warze. Ale tam ma być kilka tych pewnie frontów czy coś.
Dokładnie tak.
W każdym razie mam nadzieję, że film wam się podobał. No, gra się nawet fajnie, polecam wam zainstalować alfę, jeśli w ogóle jeszcze jutro będą testy. I nara.
Na razie.